Witam Państwa. Chciałem zaprezentować rowerek Easy Glide od Gazeli. Rowerek trafił do mnie na regenerację baterii, ponieważ nowa kosztuje majątek, więcej niż ten rower. Podjąłem się zrobienia tej baterii i jest bateryjka zrobiona siedem S cztery P na ogniwach Panasonic B D o pojemności trzy tysiące dwieście, czyli łącznie po regeneracji bateria ma w tym momencie dwanaście tysięcy osiemset miliamperogodzin. Został wymontowany oryginalny B M S, dlatego nie działa już tutaj ten wskaźnik. No i byłem zmuszony zamontować inny. No i tak jak widać, wszystko pięknie działa. Może zamontujmy bateryjkę do roweru. O, tu jest kierownica. Jak widać, pięknie działa, wszystko się przełącza. W tej chwili wystarczy ją tylko naładować do końca i rower jest gotowy do jazdy. Gdyby ktoś potrzebował, zapraszam do kontaktu. Nie ma problemu ze zrobieniem takiej baterii. Pozdrawiam.